Czułeś krew.
<laughs> Nie, myślę, że to jest, to jest moje pracy, nie? To musisz pracować, musisz, e, musisz mieć inteligencję i naprawdę to jest... Jestem e, dużo, dużo lat tutaj i wiem, jak jest polska liga i oczywiście czuję bardzo dobrze i, i, no, i trzy punkty jeszcze raz, idziemy dalej i najważniejsze, e, drużyna.
Flavio, wyczekałeś to, bo ty ten sezon zacząłeś, bardziej byłeś jako zawodnik rezerwowy, grał głównie Artur sobie w ataku, dostałeś tą szansę, no i teraz...
Właśnie.
Sześć bramek w czterech meczach.
To, to, że siedziałeś na ławce, mogło ci pomóc, czy, czy byłoby dwa razy więcej bramek?
Kolejny.
Nie, nie, ja myślę, że to jest życie, nie? E, jeżeli e, naprawdę, jeżeli nie grasz trochę, bo musisz pracować więcej i, no, i tak dalej. I musisz wiarę na, two, na twoją pracę. Ja mówiłem do, do trenera, ja będę pracować cały czas na sto procent. To jest moja filozofia i naprawdę ja, on wie też, jak ja pracuję w, te, w trening i na mecz. Ja dałem wszystko na, do klubu i oczywiście to, to też jest moje, moje, moja praca, no i, i, no, i tak to jest. Życie jest tak jest i piłka nożna tak jest i, i czasami masz trochę trudny czas, ale następny jest e, słońce.
Dzisiaj grałeś na dziesiątce, chyba fajna to dla ciebie pozycja, lubisz grać na tej.
Hmm. No, no ja, te, ten trener też wie, bo on czasami mówi do mnie też, jeżeli ja mogę tam e, grać i, i no, ja też czuję dobrze, e, e, tam też nie ma problemu, ja nie mam problemu, ja chcę pomagać drużynie i naprawdę e, dziewiąta albo dziesiąta e, jestem gotowy cały czas i, no, i, i jestem tutaj do, do, do drużyny cały czas do, do dyspozycji do trenera.
Z początku było widać, że jesteś bardzo głodny bramek, bo te dwa strzały z dystansu. Szkoda, że który z nich nie wszedł, prawda?
Ten drugi chyba ładnie, ładnie leciał szczególnie.
Tak, tak, ten drugi gratulacje na <laughs> bramkarza, bo to naprawdę to było e, piękne uderzenie, ale bramkarz e, Wisła Płock był super, a, a, ale no, musisz e, spróbować też, e, trener cały czas mówi do nas, e, musisz uderzyć i no, i to jest, e, pracujesz na, na tygodniu, pracujesz ten, ten uderzenie i, i, no, i czasami jest e, dobre, czasami nie, ale musimy spróbować.
A Flavio, widać, że te twoje bramki wiele ważą, tak? Bo zaczęły strzelać, Lechia zaczęła wygrywać, tak?
Mhm. Mhm.
Te cztery mecze bum, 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 Lechia cztery mecze wygrała.
I Lechia cztery mecze wygrała.
<laughs> Tak. No, no, super, no, to jest oczywiście jest, to jest sukces dla drużyny, nie? Bo to bez, bez drużyny to nie ma szans, nie? Ale no, ważne jest trzy punkty. Ja jestem naprawdę gratulacja na każdym piłkarzem, bo e, czasami mamy deszcz e, parę dzień i wiesz, i my drużyna i sztab pracujemy bardzo trudno i bardzo Bardzo dobre czasami i, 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 no, i, i to jest nasza praca, cała drużyna, pracowaliśmy, e, oczywiście od, od początku było trochę trudno, ale teraz jest nasz moment i idziemy do góry i musisz, musisz iść e, ten pociąg, nie? Ten pociąg musimy iść do, do przodu i, i, no, i pracujemy na ten moment.
Ja o Jeszcze o Białystok, o Białystok zapytamy, bo tam wszyscy się boją, szczególnie w grudniu, bo zimno jest. Jak ty znosisz w grudniu polską ligę?
Zobacz, e, tak, to jest e, dobre pytanie, bo wiesz, my piłkarze nie jesteśmy roboty, nie? Ten, my nie jesteśmy tak Robocop, nie wiem, bo ludzie czasami nie mają, cza, cza, nie szanują naszej pracy.
Mhm.
E, ja pamiętam, nie wiem, dwa lata temu graliśmy tam minus dziesięć stopni i naprawdę nasze zdrowie jest najważniejsze i ludzie, którym pracują tutaj na, na, na ligę, muszą zobaczyć na ten, na ten okres, nie?
Mhm.
Bo nie wiem, zobacz, nie ma ludzi na stadionie, ludzi, oczywiście ja jestem, jeżeli jestem kibicem, ja też nie będę na stadionie, bo jest tak zimno, nie ma szans i wiesz, i, i teraz idziemy na, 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 do Białegostoku i będzie, będzie zimno i pamiętam też dwa, trzy lata temu, nie wiem, po ten mecz Jagiellonia ja byłem chory i wiesz, i, i naprawdę nie wiem dlaczego, tylko kończymy, kończymy bardzo, bardzo dużo, e, późno ten dwudziesty pierwszy grudzień, nie?
Mhm. Aha. Późno. Późno. Tak.
I myślę, że tutaj musi być naprawdę ostatni mecz i idziemy na wakacje, bo będzie zimno, będzie śnieg, będzie później zdrowie, zdrowie piłkarzem i, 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 no, i myślę, że też dla Polskiej Ligi jest lepiej i, no, i naprawdę mm, dla mnie to jest, nie jest dobry ten okres na, na, na nie, nie tylko dla Lechii Gdańska, tylko albo a, też dla całej drużyny.
Mhm.
E, tak, całej ligi, tak.
Jeszcze mecz po dwudziestej dzisiaj, tak? A można